Magdalena Ziaja-Żebracka, jestem organizatorką TATRA FEST. Jesteśmy nieopodal Wielkiej Krokwi. Dziś rano wystartowało ponad trzystu zawodników na trasie TATRA FEST biegu. Jest to jeden z najtrudniejszych biegów górskich w Polsce. Trudność wynika z jego dystansu sześćdziesiąt pięć kilometrów po Tatrach i pięć tysięcy metrów przewyższenia. To tak jakby pięć razy z rzędu wejść na Kasprowy Wierch. Ludzie, którzy biorą udział w biegach górskich, coś co ich łączy, wydaje mi się, na takich naprawdę trudnych, długich dystansach, jakim jest TATRA FEST Bieg niewątpliwie, to jest taka potrzeba zmierzenia się z sobą. I jest w tym gronie pewnie dość sporo sportowców, takich profesjonalnych, którzy bardzo stawiają na wynik sportowy, ale jest tam mnóstwo ludzi pasji, którzy chcą przeżyć coś niezapomnianego, co w nich zostanie na długo i czym chcą się też dzielić z innymi ludźmi, bo to jest piękne naprawdę, bo, bo widzę, ile radości im to sprawia. To widać najbardziej na mecie, jak oni właśnie dobiegają i jak się dzielą swoją radością i taką satysfakcją osobistą.
Kolejny zawodnik to Paweł Kudłak z Krakowa. Tomasz Kudłak z Wrocławia. Paweł Kudłak z Krakowa. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dobrze, szanowni Państwo, to, ale zanim szybko, ja czuję się taki.